Boże Narodzenie to dla wielu Polaków najważniejsze święto w roku. Ten grudniowy świąteczny czas jest dla większości przede wszystkim świętem rodzinnym. Jest to okres podsumowań dotyczących różnych sfer życia, zwłaszcza relacji z bliskimi, osiągniętych sukcesów, realizacji zamierzonych planów. Ponadto z tym ważnym dla wszystkich Polaków świętem wiąże się mnóstwo tradycji i zwyczajów. Polacy głęboko przeżywają radość tego dnia, łącząc po swojemu stare tradycje z tymi nowymi. Spotykają się przy wspólnym stole w szerszym gronie krewnych. Święta w Polsce mają też wymiar artystyczny. Śpiewa się kolędy, wystawia jasełka. Wspólne śpiewanie przy rodzinnym stole niesie radość oraz poczucie bliskości i jedności. Kolędowanie jest głęboko zakorzenionym w polskiej tradycji zwyczajem bożonarodzeniowym. Do Polski tradycja śpiewania kolęd przywędrowała z zachodu już w czasach średniowiecza. Zaczęto tłumaczyć pieśni łacińskie i czeskie na język polski. Za przysłowiowy złoty wiek polskich kolęd uważa się przełom siedemnastego i osiemnastego wieku, kiedy doszło do znacznego wzrostu popularności pieśni bożonarodzeniowych. Dzisiaj chcemy zaprezentować zarówno popularne i znane kolędy, jak i te, które są rzadziej śpiewane w naszych domach czy kościołach. Zapraszamy do wspólnego kolędowania.